W tym waszym związku ty y, y, jakoś dawałaś do zrozumienia y, swojej żonie, że, że, że nie jesteś jednak takim mężczyzną, czy do końca, czy to było cały czas w ukryciu?
Yy, Wiesz,
Trwało to dwadzieścia lat w sumie to małżeństwo, prawda?
nie, nie, to znaczy w pewnym momencie, tu jest pewna, pewna, pewne wydarzenie. Otóż dwadzieścia lat temu yy, nastąpił pewien kryzys w naszym małżeństwie, który zaowocował tym, że ja jak gdyby zwątpiłam w swoją, yy, czy ja w ogóle dam radę tą rolę, tak, czy ja w tej roli męskiej się wyrobię.
Czy się wyrobisz w tej roli?
I wtedy też to był okres, w którym pojawiła się możliwość leczenia transseksualizmu, czyli zmiany płci, bo tak leczy się transseksualizm. I no, profesor Imieliński i doktor Dulko otworzyli taki ośrodek leczenia transseksualistów. No to ja się wtedy zgłosiłam z próbą znalezienia odpowiedzi, kim jestem.
Mhm.
I
I uzyskałaś odpowiedź, że jesteś transseksualistą.
No i uzyskałam odpowiedź po, po dwóch latach tam diagnozowania, że, e, że proszę bardzo, jesteś transseksualistką, jeżeli chcesz, to zmieniaj płeć.
Tak. Mhm. I co na to żona?
E, to był, znaczy ja jej w końcu o tym powiedziałam, że jest taka sytuacja, że całe życie to w sobie nosiłam. E, Myślę, że była mną bardzo zawiedziona,
Czuła się oszukana, nie? W jakiś sposób.
czuła się oszukana i, i, i tak. Wiedząc, że mam do wyboru albo jej powiedzieć prawdę, albo się z nią rozstać, no ten dylemat rozstrzygnęłam w taki, a nie w inny sposób, i, czyli zostałam, tak, czyli udawałam faceta, czyli kłamałam, tak, w pewnym sensie.
Mhm. No dobrze, ale jak już powiedziałaś jej prawdę
A jak już jej powiedziałam prawdę, to ona chciała rozwodu. No i trwało to jakiś czas i w końcu e, ja zdecydowałam się jej powiedzieć, że postaram się przeżyć z nią resztę życia jako facet.
i postanowiłaś zabić tę Anię drugi raz, kolejny raz w swoim życiu i to się jednak nie udało.
Wiesz, nie udawało się przez wiele lat.
Mhm.
Pierwszy raz, kiedy postanowiłam zabić Anię, to był moment, kiedy mieliśmy pobrać się z moją żoną i wiedziałam, że ona jak gdyby sprowadzi się do mieszkania, które miałam po ojcu. I wtedy nastąpiło pierwsze zabijanie Ani i wyrzuciłam wszystko, dokładnie wszystko, łącznie z tą lalką szmacianką, którą tam w tej szafie hodowałam.
Opłakałaś to?
Opłakałam to potwornie, ale z drugiej strony cieszyłam się, że będę z nią. A tutaj nastąpiło drugie zabijanie Ani, to znaczy, wiesz, podjęłam tak zwaną męską decyzję, tak, że tak, <laughs> że, że muszę dać radę, że trzeba to życie przeżyć jakoś normalnie, że nie można być przecież takim, wiesz, kimś, kto no w ogóle nie przystaje do tego świata, tak?
Mhm. Nomen omen.
No, no nie, poza tym te zobowiązania, przez, poza tym te uczucia, to wszystko było ważne.
Mhm.
No i w pewnym momencie taka pewna ważna koncepcja mi padła, ale najważniejsze to to, biznesowa, tak, tak, pewna, ale najważniejsze to to, że trafiłam na łóżko szpitalne i miałam raka.
Jakaś tak biznesowa, tak? Tak.
I udało się, tak? Potem wyszłam z tego szpitala, lekarz powiedział, no teraz jesteś już zdrowy, tak mi tak powiedział, tak.
Czego to był rak? Zdrowy. Tak. Czego to był rak? Co to było?
To był rak nerki. Wyszłam z tego szpitala. No, nie wiem, ten świat zaczął wyglądać trochę inaczej. Po pierwsze, trochę radośniej w szczegółach. Po drugie, to mówię, nie no, ale coś z tego, że ja, ja chcę mieć, coś muszę mieć z tego życia.
Coś musisz mieć, tak.